Aparat trochę obstawię.
Siódmy, ósmy, piętnaste urodziny man- klubu Mango.
siódmego ósmego grudnia. Boże, jak ten czas leci.
Tak, i laser show.
Człowieku, ten czas leci strasznie.
No, mm. E, no.
Pamiętam, jak przechodziłem z kaset.
Miałem piętnaście lat.
Miałem piętnaście lat.
I puszczałem jeszcze smerfne hity.
Jeszcze jajka nie miało pęknięte.
Tak. I Cabanek grał na, zako- na moim zakończeniu ósmej klasy.
Ale to nie tu w Mango, nie, nie.
<laughs> Nie w Mango, nie, nie.
Dobrze, to, to może coś ważne?
No co, na pewno będzie laser show, tak?
O, dokładnie, dokładnie.
I jakiś tam Max przyjeżdża z Gdańska.
D J Max z Gdańska, zapraszamy.
Nie, to źle. No nie, weźcie to skasujcie.
Mistrz.
To nie, to trzeba się ustawić jakoś, żeby tak już normalnie.
Nie, nie. Ale spoko. Nie...
Chciałbym powiedzieć jeszcze, że D J Peyoo bardzo ładnie dzisiaj wygląda. <laughs>
No ale wiecie, że to jest nasz pierwszy raz, to wybaczcie, jeżeli coś się pomylimy, to, to poprawcie nas.
No. Tak, pierwszy raz. Ale każdy ma parcie na szkło.
Każdy.
Każdy.
Na sitko.
Na sitko też.
Na sitko.
Sitko też. Sitko też. No tak, pokaz laserowy, tak już Woźny powiedział. Yy, za konsolą siedmiu czy ośmiu. Łącznie z,
Dziesięciu.
Sześciu dinozaurów, jeden gość.
z, właśnie z kolegą tutaj już yy, w stanie jest nieważkości, yy, czyli
I zaproszona będzie gwiazda wieczoru, mistrz Polski a z dwa tysiące jedenastego roku, tak.
Mistrz z dwa tysiące jedenastego roku.
Przyjedzie prosiuteńko z nadmorza, oczywiście z
Z, dal
opalony.
Gdańska, z
z dalekiego morza.
Opalony.
dalekiego, czyli z Gdańska będzie gościł u nas w Stargardzie, na scenie oczywiście w klubie Mango. To zależy jeszcze nie wiem na której konsoli, czy na dużej, czy na małej, to wszystko zależne od, od tego, jak to będzie, będzie w tym wszystkim.
Bardzo się z tego, bardzo się z tego cieszymy. Ogólnie sami wiecie, że, że imprezy są tutaj fajne, więc na pewno będzie git.
Nie, Mango, powiem wam, że długo istnieje, może niech się coś koledzy wypowiedzą, którzy tutaj w tym...
Ja zazwyczaj, ma, zazwyczaj mało mówię. Za konsoletą.
Zazwyczaj.
Tak.
Ale śpiewa, ale śpiewa.
Nie, no słuchajcie, ja wam powiem tak.
Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem.
Małem góry pokonałem. <laughs> Tak, to jest hit.
No to jest hit.
To jest hit.
No dobrze.
Tak.
No co dalej? No co, co, co chcemy?
Ale ponoć D J Krisc był dzisiaj główną gwiazdą wodzirejem, no to może zacznij.
No ale przyjechałem, no przyjechałem.
Przekażę mikrofon dalej. Ja też przyjechałem dzisiaj gościnnie, jak najbardziej.
No i przyjechałem. No i chciałem, chciałem was wszystkich serdecznie gorąco zaprosić. No. Startujemy o godzinie dwudziestej pierwszej. Przyjdziecie dziesięć minut po dwudziestej pierwszej, też będzie fajnie.
Też będzie fajnie.
Mm.
Piątek i sobota.
Piątek i sobota.
O jedenastej przyjdą, też się nic nie stanie, tak?
Yy, gwarantujemy wam fajne dziewczyny, nie tylko za barem.
Tak. Tak, o. Chodźcie, chodźcie bliżej.
<laughs>
Bo za kulisami zawsze lepiej, tak. <laughs>
No i fajny klimat, no ciepło będzie na pewno, ciepło, ciepło, ciepło.
Ciepło, ciepło. I głośno. I głośno.
Yy, mo, mo, może to aż tak bardzo ciepło nie będzie, ale głośno.
I głośno. Głośno.
Głośno. Ale...
No i co, najlepsze oświetlenie będzie, tak?
I kolorowo.
No i właśnie.
Kolorowo, strasznie kolorowo. Cały klub będzie wypełniony laserami.
Kolorowo strasznie.
Okulary sobie weźcie.
Tak.
Smurf dzisiaj nie ma.
Czapki i szaliki też.
<laughs> Śnieg będzie?
Okulary sobie weźcie, bo z laserami to wiecie jak jest.
Śnieg będzie? Nie. Nie, zimę mamy.
Zimę mamy, więc no.
Zimę mamy, śniegu nie.
Więc...
A maszynę do Snowparty uzyskałeś?
No ty ją masz.
Właśnie nie, nie robiona jest.
O.
<laughs>
To nie będzie śniegu.
Nie, no słuchajcie, co mogę wam powiedzieć? Ty, właśnie jeszcze brakuje ochroniacza, ochraniacza, który tutaj dzisiaj, który będzie też siódmego, ósmego.
No właśnie, chcia, chcia, chciałem powiedzieć, chciałem wam powiedzieć, dziewczyny, że, że ten, ten najlepszy ochraniacz też będzie, no.
<laughs> Ochraniacz, chodź. Też będzie, dziewczyny, będzie najlepszy ochraniacz w mieście.
Zapra- Pamiętajcie, że tylko dwa pięćdziesiąt drożej bilet będzie kosztował na jego, na, na jego, na jego nazwisko.
Na jego nazwisko.
Dobra, to zapraszam.
Zapraszamy. Impreza o dwudziestej pierwszej.
Widzisz, już, już ci zrobiłem reklamę.
No dalej, do
Słuchajcie, obowiązują promocje. Promocje obowiązują.
Do dwudziestej drugiej.
Od
Do
pięćdziesiąt procent.
dwudziestej, od dwudziestej pierwszej do dwudziestej pierwszej zero jeden.
No, no nie, tutaj kolega akurat tego, ale do dwudziestej drugiej na pewno pamiętajcie, że mamy wszystko pięćdziesiąt procent taniej.
Tak.
A oprócz oczywiście yy, dziewcząt naszych.
Całe sześćdziesiąt minut.
Toaleta też.
To, a toaleta też, tak jest.
Ale to też, tak.
Toaleta, szatnia.
Od dwudziestej pierwszej do dwudziestej drugiej to jest godzinka. Jak ktoś by nie wiedział, że to jest godzinka, to sześćdziesiąt minut.
O, świetnie. Nie, nie będę mówił, ile to jest sekund.
Ale też nie wiele sekund jest. To trzeba było spojrzeć na płytę.
Liczysz? Liczysz?
Chcemy coś dopowiedzieć jeszcze?
No nie, no trzeba było coś normalnego, sensownego jeszcze powiedzieć. No da, chociażbyś dał plakat w rękę, żebym mógł przeczytać, zobaczyć co tu jest.
Nie, no to...
Tu, pokaż, trzymaj tak plakat, trzymaj tak plakat.
No ale tu, żeby był plakat. Trzymaj tak o.
Trzymaj, ja trzymam, a ty czytaj. Czytaj.
Tak, to czytaj.
To tu, tu jest napisane, że będzie wesoło i będzie bardzo muzycznie, więc
Plakat.
Tak, a tu niżej jest, że będzie kolorowo.
zapraszamy. Tak. A tutaj, a tu jeszcze niżej, że my będziemy wszyscy też. Nie tylko D J Max, pamiętajcie.
I gość.
Nie tylko D J Marvel będzie.
Nie tylko. D J Marvel będzie przede
A,
Tak.
wszystkim.
benefis.
D J Dan, D J
Jak?
Benefis.
No benefis jeszcze.
Peyoo, D J Woźny, D J Krisc i D J Smurf we własnej osobie.
Mogę plakat już schować? Chowaj plakat.
To co? Zapraszamy was serdecznie.
Zapraszamy, tak.
Do zobaczenia.
To jest siódmego, ósmego grudnia, zaraz po Mikołajkach, pamiętajcie, od dwudziestej pierwszej w piątek.
Wpadnijcie z paczkami.
Tak, z paczkami. Jak to będzie przeglądany na Mikołaja, to na barze ma wszystko free.
Dla nas.
O nie, nie, nie. Nie, to wjazd wolny.
Też świetnie.
Wjazd.
Do kibla chyba.
<laughs> Przebrany za Mikołaja. <laughs> Skąd ty tam wziąłeś, to ja nie wiem.
Tak.
No dobra, to dziękujemy.
Nie.
Nie, to się wytnie.
Już nie, nie, nie przestajmy. To się wytnie.
To się wytnie.